Ja w ogóle mam wrażenie, że to była trochę taka audition, taka właśnie przesłuchanie, próba dla obu kandydatów, trochę z myślą takiego, okej, co się stanie, jeśli mój kandydat przegra? Bo wiadomo, że obaj prawdopodobnie będą chcieli wtedy się ubiegać o to, żeby być kandydatami swojej partii w tych przyszłych wyborach. No i Vance, który wchodził właśnie do tej debaty z fatalnymi wynikami, jeśli chodzi o to, czy jest lubiany, czy nie, tam, no, najgorszymi w historii, jeśli chodzi o kandydatów wiceprezydenckich od nie wiem, 40 lat, czy więcej, kiedy właściwie te badania są prowadzone. No miał moim zdaniem taki właśnie mocny priorytet pod tytułem: to może utopić moją karierę polityczną na zawsze, albo mogę stąd wyjść jako osoba, która jednak jest jakoś tam dużo lepiej postrzegana i niezależnie, czy to pomoże Trumpowi, czy nie, to powinien być mój cel. I on faktycznie wśród osób, które oglądały debatę, przed debatą tam chyba 50% miało o nim negatywne zdanie, czy 40 parę miało negatywne, 20 pozytywne i po debacie to już był prawie że remis. Wciąż więcej osób miało negatywne niż pozytywne, ale jednak zdecydowanie sobie poprawił to favorability. Natomiast ogromny sukces, ale Walz jeszcze bardziej, w sensie Walz wchodził w tę debatę jako w ogóle najpopularniejsza, najbardziej lubiana osoba z tych czterech po prostu osób, które będą na kartach wyborczych po stronie demokratów i republikanów i on wyszedł z favorability rating po prostu plus 37, 37 punktów procentowych, czy o jakby tak, no jeśli porównamy, ile osób go lubi, a ile nie, to jest różnica 37 punktów procentowych, to jest w ogóle jakiś, no, wynik typu Święty Mikołaj, więc trochę tak jest, że właśnie obaj stwierdzili, że nie wiem, czy stwierdzili, to wydaje mi się, że jeśli chodzi o akurat Walza, to jest jakaś taka szersza taktyka Kamali, do której może będziemy jeszcze mieli chwilę czasu, żeby wrócić, że oni się z tej początkowej fazy, która była bardzo agresywna, ofensywna w tej kampanii, tak, cały czas atakowanie Trumpa, podkreślanie także oni są weird i tak dalej, mówienie, że się nie cofniemy i tak dalej.
Ogromny sukces. Tak. Szaleństwo.
Przeszli teraz na dużo bardziej ostrożną kampanię demokratyczną, taki powrót do Michelle Obamy, when they go low, we go high, tak, my będziemy po prostu tutaj robili swoje i zachowywali, nie będziemy się tutaj bić w błocie. I wydaje mi się, że to też trochę jest tak, że Walz dostał takie polecenie, że on ma, że no nie ma przy każdym pytaniu na przykład powiedzieć, o, a tu mam cytat z Vance'a, tu mam cytat z Vance'a, tu mam cytat z Vance'a, żeby wszystko nie obracać po prostu w roast Vance'a, tylko krytykować Trumpa, mówić swoje,
Mhm.
i tak samo Vance. No, Republikanie rozkręcali na początku, jak Walz został wybrany na kandydata na wiceprezydenta, dłubali w jego po prostu przeszłości, czy on w wojsku służył tak długo, jak służył, czy miał to stanowisko w wojsku, które miał, czy uciekł przed tym, żeby nie stacjonować w Iraku i to Vance właśnie to robił. To nie padło ani razu w tej debacie.